Dzień dobry, dzień dobry, witam na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Zapraszam na kolejny odcinek. W tym odcinku macie mnie, czyli tatę Yang Yanga i Yang Yanga w roli głównej. Czekajcie, czekajcie, bo jak zwykle sobie telefonu nie mogę ustawić. Myślałem, że o lampę sobie oprę, ale nie, nie da rady. Lampa się nie opiera. O lampę się nie opiera, więc muszę znaleźć jakieś tutaj nowe rozwiązanie. Yang Yang jest z nami. Haha. Tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku powiem wam, że tylko dzieci gwarantują nieśmiertelność. Wiele osób tutaj na świecie w obecnych czasach mówi, że nie chce mieć dzieci z jednej strony, ale z drugiej strony mówią, że chcieliby żyć nieśmiertelnie, chcieliby być bogami życia. No ale tak się nie da. Tylko dzieci gwarantują nieśmiertelność. Tylko posiadając dzieci jesteście w stanie zostawić coś na tym świecie. Jesteście w stanie zostawić coś na tym świecie, gdy już was nie będzie. Więc tak wygląda rzeczywistość. Więc o tym dzisiejszy odcinek. O tym, że wielu ludzi popełnia błąd, moi drodzy, wielki, wielki błąd nieposiadania dzieci. Czekajcie, dopiero zaczęliśmy jeść tutaj z Yang Yangiem, więc zajmie nam to trochę, żeby się tutaj ustawić w odpowiedni sposób do karmienia. No więc tak, zapanowała jakaś moda dziwna na świecie na nieposiadanie dzieci, co jest oczywiście dziwne, jako że nasz gatunek ludzki został stworzony do posiadania dzieci i w sumie to jest obecnie w życiu najważniejszy motyw. Nie ma chyba, po to w sumie żyjemy, żeby mieć potomstwo i zostawić na tym świecie coś po nas, gdy nas już nie będzie. Więc w sumie całe życie ludzi sprowadza się do tego, nie do picia kawy w kawiarni i jedzenia ciasteczek na śniadanie w ekskluzywnych restauracjach, tylko do posiadania dzieci, moi drodzy. Nie ma ważniejszego elementu życia niż dzieci. Okej, very good. An tutaj się bawi. No więc tak, oczywiście mówię tutaj o osobach, które mogą mieć dzieci, a to dotyczy większości naszego, znacznej większości naszego społeczeństwa.
Let's play the day one.
And I cannot play now. I need to feed Juju. I play with you after breakfast, okay? After you eat, after Juju is fed, I can play with you. We can continue playing Peppa Pig.
One day need to play for 100 meters.
For 100 minutes?
Yes.
Oh, that's a long time.
Yes.
100 minutes is a long time.
But my clock don't have 100.
Yes. Juju, come, we're going to eat.
My owl clock don't have 20.
No więc nieśmiertelność to jeden aspekt. Więc jeśli chcecie zachować nieśmiertelność, to posiadajcie dzieci, moi drodzy. Tylko w ten sposób jesteście w stanie kontrolować przyszłość i być częścią przyszłości. Kolejny punkt. Bez dzieci, słuchajcie, jeśli nikt by nie miał dzieci, mężczyźni by kochali mężczyzn, a kobiety kobiety, to jedno pokolenie i nas nie ma. Jedno pokolenie, wszyscy umierają i gatunek ludzki wyginie. <laughs> Więc nie jest to, słuchajcie, rozsądne rozwiązanie. Dlatego promowanie rodziny i promowanie dzieci, posiadania dzieci jest tutaj racjonalnym rozwiązaniem. Nic innego nie ma sensu. Oczywiście mężczyźni kochający mężczyźni, kobiety kochający kobiety. To są ekstremalne przypadki. Ekstrema, które jakby do modelu nie pasują. W modelu jest kobieta, mężczyzna i zakładający rodzinę i ich dzieci, <laughs> więc to należy promować, rozsądne rozwiązania, słuchajcie. W przeciwnym wypadku jedno pokolenie, dwa pokolenia i po ludziach, i nas nie ma. <laughs> Więc nie polecam innych rozwiązań. Mamy tutaj w internecie różne dziwne rzeczy. Ludzie, słuchajcie, już oszaleli do końca chyba.
Promują jakieś dziwactwa, oczywiście pod przykrywką wolności i innych tutaj wolnościowych haseł. Ja nie jestem tam jakimś ekstremalnie konserwatywnym człowiekiem, ale oczywiście <laughs> zawsze opowiadam się za rozsądnymi rozwiązaniami i tak jak mówię, gdy nie będzie promowania rodziny i dzieci i płodzenia dzieci, no to niestety, ale jedno pokolenie czy dwa pokolenia i do widzenia, nie ma ludzi. No, także tak to wygląda. My mamy dwójkę dzieci, An An i Yang Yanga. Yang Yang ma już prawie 6 lat, An An ma prawie 4 lata. Oboje się urodzili pod koniec roku, Yang Yang w listopadzie, An An w grudniu. Jakoś tak się złożyło. 2 lata różnicy jest pomiędzy nimi. No, więc tak. Dżudżu? Oczywiście rozumiem mechanizm, dlaczego rozbija się. Nie, czekajcie, cofnę. Cofnę myśl. Może w jakimś kolejnym odcinku to opowiem. No, w każdym razie te dwa podpunkty myślę, że wystarczą. Myślę, że to są dość mocne argumenty. Pierwszy argument, tak jak mówiłem, dzieci pozwalają zachować wam nieśmiertelność i pozwalają wam przedłużyć wasze istnienie. Co prawda w lekko innej formie małych osób, no ale swoje geny jesteście w stanie przekazać dalej i jesteście w stanie żyć w przyszłości. Żyć może to zbyt daleko idące słowo.
Także róbcie dzieci, póki nie jest za późno. Dziwię się w ogóle tym wszystkim osobom, które nie posiadają dzieci, albo które mówią, że nie chcą mieć dzieci, gdy mogą. Oczywiście tutaj, jeśli ktoś nie może mieć dzieci, no to jest inna sytuacja, ze względów na przykład różnych medycznych. No ale w każdym razie gorąco zachęcam, gorąco zachęcam. Jeśli chcecie żyć wiecznie, to polecam mieć dzieci. No i drugi punkt. Oczywiście nie, żebym był jakimś wielkim fanem gatunku ludzkiego. Jak widzę, jakie rzeczy ludzie tutaj robią i jakie bzdury walą i co odwalają, szczególnie starsi ludzie, starsze pokolenie i jak się zachowują. To nie, żebym był jakimś wielkim fanem gatunku ludzkiego, słuchajcie. No ale zdarzają się oczywiście wyjątki i świetni ludzie. No ale tak jak mówię, jedno pokolenie, gdy nie będzie dzieci i nas nie ma, do widzenia. Papa. Brak ludzi. Jeśli nikt nie będzie miał dzieci. Oj. No i oczywiście jeszcze trzeci punkt bym mógł dodać: szczęście, które dzieci gwarantują. Oczywiście są rodzice, którzy są bardzo nieszczęśliwi, gdy mają dziecko. No ale tak jak mówię, jeśli chcecie doznać prawdziwego szczęścia w swoim życiu i bezwarunkowego szczęścia, to dzieci to gwarantują. Wątpię, że inni dorośli ludzie przyniosą wam jakieś szczęście. Generalnie większość innych albo chce was oszukać, albo okraść, albo wykorzystać, albo skopiować to, co macie. Zrobię tutaj kiedyś odcinek w przyszłości o tym, jak różni ludzie mnie tutaj chcieli wykorzystać i zabrać to, co mam cennego. Oczywiście udając, że to nie ma żadnej wartości i tak dalej. A później kopiowali wszystko to, co robię.
Oczywiście się nie przyznając, że to ode mnie skopiowali i robili to samo i czerpali z tego korzyści, więc tak, więc jeśli chcecie doznać prawdziwego szczęścia i bezwarunkowej miłości, to oczywiście dzieci to gwarantują. No, także trzy, słuchajcie, bardzo ważne podpunkty, jeśli chodzi o posiadanie dzieci. Numer 1, nieśmiertelność. Numer 2, kontynuacja gatunku ludzkiego. Numer 3, szczęście. Także tak, o tym dzisiejszy odcinek. Juju! Yang Yang dzisiaj jest bardzo aktywny, słuchajcie. Ostatnio jest zainteresowany klimatyzacją. Yang Yang tutaj, jeśli chodzi o jakieś nowości jego rozwoju, dla tych, którzy tutaj śledzą losy naszego małego bohatera, który za niedługo kończy 6 lat, to Yang Yang coraz bardziej tutaj jest zainteresowany otoczeniem i rozpoznaje to, co się dzieje tutaj wokół niego. Już doskonale wie, że go karmię teraz codziennie, jak mam wolne. I teraz klimatyzacją jest zainteresowany, bo tutaj klimatyzacja robi dużo, dużo hałasu. Ha, dzisiaj Yang Yang jest na niebiesko i ma szare spodnie w lwy. W lwie głowy. How are you feeling today? How are you today? Jak się masz dzisiaj? <laughs> Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Yang Yang tutaj sobie musi odkaszlnąć, bo ma potwora w środku. O.
Oczywiście są inne jeszcze argumenty za posiadaniem dzieci, typu przekazanie całego swojego majątku komu innemu przekażecie, jak nie dzieciom. Good, eat nicely. Przeżywanie swojego dzieciństwa jeszcze raz, razem z dziećmi. Yes, eat nicely. I tak dalej, i tak dalej. Ostatnio tutaj na vlogu, jak widzicie, mamy takie odcinki mieszane. Często tutaj są teraz z Yang Yangiem odcinki. Z jednej strony dużo tutaj nas oglądających kibicuje Yang Yangowi i chciałoby go częściej oglądać, <laughs> więc tutaj przy karmieniu co jakiś czas rano robię odcinek. No, kolejne inne odcinki takie jeszcze remontowo sprzątające. Tutaj kończę. Więc tak. Teraz strasznie gorąco, więc na razie nie wychodzimy zbyt nigdzie na zewnątrz, bo upały po 40 stopni na polu. Więc tak, w domu tutaj jeszcze musimy porządki porobić. Ach. Także sprzątanie i remontowanie tutaj domu nam zajęło rok czasu i jeszcze trochę, jeszcze trochę. Co jeszcze mam do zrobienia? No to tak jak mówiłem Wam kiedyś, muszę pomalować klatkę schodową na zewnątrz. Barierki tutaj na czarno. Odnowić murek w ogrodzie, ten betonowy.
Ostatnio wymyśliłem właśnie, jak to zrobić. Mam trochę jeszcze tej gładzi takiej zewnętrznej, to go pomaluję tą gładzią. O, good, it nicely. I przeciekającą ścianę naprawić, więc monitor, o, a jeśli chodzi o jakieś dodatkowe takie rzeczy, jak już skończę te wszystkie remonty, to monitoring musimy tutaj założyć domu całego. Żeby zwiększyć bezpieczeństwo. Planujemy tutaj sieć kamer założyć, które będą nas monitorować 24 godziny na dobę. Na zimę grilla muszę sobie tutaj sprawić i będę grillował w ogrodzie, jak już nie będzie takich upałów. Więc różne plany, moi drodzy, dużo planów. Trzeba tylko to wszystko zrealizować. Dobra, to tyle. Trzymajcie się. Oglądajcie nas, oglądajcie. Yang Yang tutaj musi ćwiczyć jedzenie i przełykanie i połykanie i dobrze mu idzie. Kurczę, ale ta klimatyzacja go tutaj, słuchajcie, bardzo interesuje. Dobra, cześć, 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 pa, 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 do zobaczenia. Hej, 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 do zobaczenia w kolejnym odcinku.